Z miłością to jest tak, że bardzo często boimy się kochać siebie. No bo co by się wydarzyło, jakbyśmy tak naprawdę pokochali, polubili siebie? Nasz organizm to sabotuje, no bo jak? No skoro byśmy lubili siebie, kochali siebie, to postawilibyśmy siebie na pierwszym miejscu. Nie dyskutowalibyśmy z nikim. Nie usprawiedliwialibyśmy czyichś czynów, słów, tylko powiedzielibyśmy, ale mnie to boli, ja tak nie chcę żyć, ja się na to nie zgadzam. Ja się czuję zestresowany, zestresowana, zdenerwowany, zdenerwowana, smutna. Hasta la vista. Albo żyjemy w równowadze, albo nie mamy o czym rozmawiać. Ale tak, kiedy za każdym razem ktoś inny jest ważniejszy, no to nie ma problemu. Zawsze można powiedzieć, że coś, gdzieś, coś, tak. Traumy, dzieciństwo, style przywiązania, czyli nie chodzi o Was. Zauważcie, jak ucieka się od siebie. Jak ucieka się od siebie. Bo cokolwiek by się nie wydarzyło, wszystko i tak wróci do Was. To Wasze życie i Wasz wybór, jak chcecie żyć.